Hej, witam Was w kolejnym odcinku z opowieści o S czterdzieści, czyli opowieści dziwnej treści. Dzisiaj znowu jest ze mną Lechu. To jest drugi odcinek, więc witam Cię bardzo serdecznie. Jak samopoczucie?
No, samopoczucie lepsze niż się spodziewałem. Postać naprawdę udało mi się ładny level wbić na tle serwera.
No właśnie, właśnie, właśnie widzę, że już przekroczona jest, przekroczona jest setka, także naprawdę to jest chyba piąty dzień serwera, jeśli się nie mylę.
Od razu muszę. Y, Tak, piąty dzień serwera, natomiast jeszcze y, w tym dniu y, nie robiłem praktycznie nic, bo po północy tylko dwie misje zrobiłem, żeby pupila wydropić. Ale y, jeśli chodzi właśnie o serwer, to y, nadal tylko pie- jeden y, dwusetny level, jest to Turor zabójcą. I w pierwsze te trzy dni y, wszyscy tam ładnie cis- cisnęli. Wczoraj był taki senny dzień, myślę, że ten progres u tych wszystkich y, osób był mniejszy, ale to też spowodowane tym, że właśnie tego eventu nie było. Y, Ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Myślę, że dzisiaj albo jutro już się kolejne dwusetki pokażą.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe, chociaż też mi się wydaje, że ludzie też powoli będą czekać na epicki weekend, który będzie w weekend, także w sumie od piątku, więc tam mogą pocisnąć troszkę bardziej, a tutaj tak sobie sennie poczekać do tego piątku.
O, tak, tak, też myślę, że to takie przeczekanie, bo jednak no epiki dają sporo. Ja na tych epikach poleciałem właśnie na ten sto siódmy poziom, a właśnie y, na inni wojownicy trochę słabiej, bo dopiero teraz mają siedemdziesiąty piąty, ale to jeszcze wszystko się zmieni, bo to zbyt wczesny okres.
Mhm, no rozumiem, spoko. Najważniejsze, że przekroczyłeś setkę, zdobyłeś pupilę. Tak mniej więcej pamiętasz, który byłeś w pupilach, że je złapałeś? Jak je złapałeś?
Y, Myślę, że ile jest teraz osób? No sporo, chyba tam około czterdziestu byłem, wiesz? Y, Około czterdziestu, ale właśnie w trzeci dzień się udało złapać, więc jestem bardzo zadowolony, że w trzeci dzień się udało złapać, bo już trochę y, tych owocków nadbierałem, tym bardziej, że w trzeci dzień y, kalendarza, czyli czwarty serwera, y, były właśnie y, owocki w kalendarzu, więc je dostałem y, i to trochę przewagi mi dało.
Mhm. Rozumiem, jeszcze takie pytanie, bo jak zdobyłeś w trzeci dzień siedemdziesiąty piąty poziom, a wcześniej odebrałeś kalendarz, czy dopiero później?
Nie no, bo patrz, tutaj pierwsze okienko dopiero drugiego dnia jest aktywne.
A, dobra, no tak, czyli dopiero dostałeś, dostałeś czwartego dnia, dobra.
Drugi, trzeci i tu czwartego. Tak, tak.
Bo myślałem, że trzeciego dnia, wiesz, dostałeś jakąś inną nagrodę, a zdobyłeś pupilę i ci tą nagrodę, nagrodę zmieniło na te cytryny.
Y,
Ale to, wiesz, troszkę mi się też pomieszało, że kalendarz jest dopiero od drugiego dnia.
Tak, i też bym chciał pokazać właśnie, jak się udało tę pupilę zdobyć, bo kluczowym momentem było właśnie pokonanie tego niedobrego smoka.
Mhm, to tak jak wszędzie chyba. A wojownik miał naprawdę przerąbane z tym.
Tak. Ten właśnie smok jest taki niedobry na tyle, że nie pozwala często właśnie wbić siedemdziesiątego poziomu, od którego jest kluczyk do następnego lochu i można polecieć dalej. No mi się przyfarciło i smoczek padł i tak to już poleciało, że trzeci dzień skończyłem na dziewięćdziesiątym czwartym poziomie.
No ładnie, a tak szczerze powiesz, ile grzybów poszło na tego smoka?
No jeden, tak jak na każdego innego.
<laughs> No dobra.
Ale myślę, że tak w sumie trzysta. Tak różne kombinacje próbowałem, liczyłem na właśnie S F Toolsie, jakie to są szanse procentowe. Na niego, jak go pokonałem, było chyba zero przecinek osiem.
To dobrze. Ważne, że pokonane, że te pupile są. Właśnie przejdź jeszcze do tych pupili na chwilę, bo tam nie widziałem się za bardzo.
Właśnie w trzeci dzień już te pupile były, były odblokowane bardzo późno, więc ich nie połapałem. Ale jak możecie zauważyć, już są wszystkie. Kroks był dzisiaj złapany, dlatego musiałem ruszyć dwie misje, ale całe szczęście szybko wypadł.
Mhm.
No jeśli chodzi o te pupile, to na razie dwudziesta pierwsza pozycja, ale to lata cały czas w górę, w dół. Bardziej jestem zadowolony z tego, że dzisiaj udało się zrobić pięć zero.
A bo dzisiaj ziemia, no to wiadomo. Chociaż dla ciebie to tak bardziej mrok i woda by się tutaj przydały.
No i no niby tak, ale każde jedzonko jest ważne.
No wiadomo.
W mroku siorbika karmię. Na razie piąty poziom.
Mhm.
Znika z dużym zapasem karmień na siódmym poziomie. Tutaj Ponikoni na również siódmym poziomie. Tutaj Chomp na piątym i Kroks na czwartym.
No to co, dzisiaj liczymy na to, że z awki i z koła poleci jakieś tutaj trochę jeżyn, trochę truskawek. Na to wygląda.
Powiem Ci, że z koła to nie za bardzo, bo jeszcze mam to pierwsze koło.
No tak, no tak.
Jeszcze nie mogę odblokować tego drugiego.
Trzeba mieć wieżę pewnie i podziemia chyba tak.
Tak, tak.
Nawet nie. No to do tego je, jeszcze, jeszcze musimy troszkę poczekać.
Tak też mi się wydaje, że pod ziemią. Tak. Natomiast teraz mogę powiedzieć o czwartym dniu, czwarty dzień udało się wbić arenkę.
Ale
Jestem z tego bardzo zadowolony, bo też było ciężko.
tutaj planujesz jakieś mocniejsze zakupy na arenie?
No, planuję tutaj trochę pokupować. Albo tutaj dwie ostatnie, żeby były na platynie, reszta przyspieszona i złota, albo całe na platynę, bo już nie chce mi się tego klikać, powiem szczerze, już mam tam postacie biedniejsze, że tak powiem. I strasznie długo trzeba siedzieć, raz, raz, żeby raz dziennie nawet zresetować to z pół godzinki, z dwadzieścia minut, czy tak siedzieć i klikać. A mi się po prostu nie chce.
No rozumiem, <laughs> rozumiem.
<laughs>
A jak są grzyby, to akurat jest okazja, żeby to wykorzystać, tak powiem.
Na razie jeszcze zero run, ale mogę zaofiarować cztery, natomiast no nie opłaca się na razie.
Yy, no myślę, że na razie też.
Poczekam gdzieś tak do dwudziestu i, i dopiero zresetuję.
No spoko. Yy, coś miałem pytać. Lustra jeszcze nie masz. Ile kawałków lustra już udało ci się uzbierać?
Lustra na razie jeszcze nie mam. Co prawda oplułem tam jeden kawałek na rzecz klucza i się teraz boję, że, że się właśnie zemści, ale zobaczymy.
Oj, to niedobrze.
Na razie chyba więcej niż połowę mam nawet. Powoli do przodu i będzie.
No z tego co widzę to tak...
Jeśli chodzi...
No mów, mów.
Dobra, mów, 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 mów.
Z tego co widzę to tak jednego na środku, drugiego na środku. Trzy, cztery, pięć.
Chyba sześć.
No, chyba sześciu ci brakuje, tak mi się wydaje.
Jeśli, jeśli mi się dobrze wydaje.
Sześć albo siedem.
Tak. Jeśli chodzi o klaser, to lekko ponad sześćdziesiąt dziewięć procent. No już tutaj wszystkie mam podstawowe itemy zgromadzone, z wyjątkiem y, tutaj ozdób tych późniejszych.
Mhm.
Ale to też wynika z tego, że nie wszystkie są. Jeszcze dzisiaj postaram się poszukać, żeby było więcej, ale też mi się wydaje, że jeszcze dzisiaj wszystkich nie uzbieram, a bez sensu jest kupywać siedem tysięcy, wydawać, żeby jeden itemek do klasera wrzucić, bo prędzej czy później i tak to wpadnie.
No wiadomo. Dokładnie tak, lepiej nie marnować golda.
Ej.
Ale tą potkę to myślę, że warto już sobie zakupić. Na H P.
No jeszcze zobaczę, albo w sumie na odcinku niech będzie. Jeśli chodzi o twierdzę, to idzie na poziom dziewiąty, kwatery robotników na poziomie ósmym, podobnie jak Akademia, skarbiec na czwórce, kopalni jeszcze nie ruszałem, ale już niedługo będzie trzeba, ale na, oczywiście najpierw twierdza musi być dziesiątka.
Mhm.
Koszary na piątce i to na razie mi starcza. Eko pięć siedem i na razie też nie mam zamiaru podnosić. Jeśli chodzi o ataki, to
Nie no, myślę, że wiesz, że taka, takie eko to ci spokojnie starczy nawet do samego końca.
no zobaczę, jak to będzie wyglądać. Na razie nie ustawiłem się z nikim na kontry i nie zamierzam. Jest sporo osób, które są niezabudowane, chociaż też Jest sporo osób, które niestety są zabudowane i też jestem zdziwiony, że aż tyle tych osób jest na polskim serwerze zabudowane. Ale myślę, że zaraz będzie selekcja i ci, którzy są zabudowani, to sobie pospadają, a ci, którzy właśnie grają na kontry, wejdą do góry i już będzie prosta droga do zbierania surowców.
Mhm, bardzo możliwe, bardzo możliwe. Powiem Ci szczerze, że nawet gdzieś tam mi mignęło, że chyba taksi jest zabudowane, <laughs> także to też jest dosyć śmieszne.
No jeszcze się nie nauczył, no ale cóż. <laughs> Jeśli chodzi o gildię, no to przodujemy na serwerze. Ulepszenia na razie sto dwanaście procent, każdy już ma dziesięć dziesięć, więc bardzo fajnie.
To najważniejsze.
Jeśli chodzi o wyprawy, to mamy siódmą, teraz będzie szła. Dwie więcej od gildii top dwa, więc też zawsze te procenty są większe i można lepiej progresować. No na razie, tak jak widać nawet w topce, no jest nas najwięcej.
Mhm. No zdecydowana przewaga.
Jeśli chodzi o rycerzy, tak, na razie jest zdecydowana przewaga. Jeśli chodzi o rycerzy, to prawie trzysta siedemdziesiąt, co też jest tam jednym z lepszych, jak nie najlepszych wyników na serwerze. Przyznam się, że nie patrzyłem, jak to teraz wygląda.
Zawsze możemy zerknąć teraz mniej więcej tak na szybko.
Można zerknąć. The Last Dance jest top dwa gildią, jeśli się nie mylę. trzysta siedemdziesiąt jeden, pięć wypraw ukończonych.
Mhm.
Jest gildia jeszcze Mors Morde. pięć wypraw kończonych, trzysta siedemdziesiąt cztery rycerze. I jeszcze tam gdzieś się Imperium przebija, gdzie niegdzie. Ale to już troszeczkę słabsza gildia jest.
Mhm.
Czwartą wyprawę mają ukończoną, to prawda rycerze mają w sumie w porządku, ale tak levelowo jest to top cztery gildia na serwerze.
Ale myślę, że taka walka o top dwa będzie na pewno ciekawa. Bo do, dopóki u was będą takie osoby mocno grzebiące, to na pewno będziecie na top jeden.
Tak, myślę, że tu... Mhm. Tak, jak utrzymamy aktywność, to myślę, że będziemy na tym top jeden, natomiast wiadomo, jak to wygląda po czasie, więc myślę, że z tym The Last Dance będziemy mocno konkurować o to top jeden. No na razie nam wychodzi, ale sytuacja jest bardzo dynamiczna i wszystko się może zmienić.
Dokładnie tak. Jak na każdym serwerze. Zawsze coś się może stać takiego, że albo pójdzie masowy ban na coś, albo cokolwiek i już jest sytuacja całkowicie zmieniona.
Tak, jeszcze bym chciał pokazać jedną walkę.
Yy. Mhm. Śmiało.
Kolejny smok, który właśnie odblokował mi możliwość yy, drugiej strony areny.
Bo też było ciężko, ciężko ten sto piąty wbić, a brakowało mi naprawdę niewiele, ale już tego expa nie miałem skąd wyciągnąć, więc to była jedyna możliwość i od razu dał sto szósty poziom.
Czyli też... Mhm. No to super, super.
Ten smok.
Ale tak co widziałem jeszcze tak na szybko, to chyba lecisz na jeden klejnot na H P. Nie za mało?
Yy, powiem Ci tak, yy, do P V P na pewno za mało, natomiast yy, taka konfiguracja była potrzebna właśnie do pokonania tego smoka, yy, bo sobie liczyłem właśnie na S F Toolsie, jak to by tam wyglądało z jednym gemem na siłę więcej, czy tam mniej i wychodziły większe procenty, więc tak się ubrałem. Yy, Co prawda no, różnica jest bardzo duża, bo jest trzy tysiące osiemset do, yy, do właśnie dwa tysiące dwieście, yy, ale tak było potrzeba, bo właśnie ten smok był wojownikiem i potrzebowałem siły, żeby go pokonać.
Mhm. Jak tam w ogóle teraz w lochach stoisz, bo nie, nie zdążyłem zobaczyć.
W lochach właśnie Świątynia Zimnej Krwi na ósmym poziomie.
A to już niedługo.
Odblokowałem już portal, portal od dziewięćdziesiątego dziewiątego.
Mhm.
Już niedługo właśnie, tak jak mówisz, od sto dziesiątego, sto dziesiątego poziomu będzie kluczyk do piramidy i myślę, że to będzie dzisiaj. Że dzisiaj też się uda kilka leveli wbić.
No myślę, że na pewno, myślę, że na pewno. Jakie plany na dzisiaj właśnie? Najpierw awka, dobijanie sto ósmego, czy może najpierw jakieś przebieranie i jakieś lochy, czy jak to widzisz?
Powiem tak, chciałbym raczej dzisiaj zagrać na spokojnie, bo, bo przycisnąłem dość mocno i czas, czas się uspokoić. Ale myślę, że dobiję ten sto dziesiąty poziom i coś w tym lochu ruszę. Jak będzie trzeba się przebrać, to się przebiorę, ale raczej bez wielkich szaleństw.
Rozumiem. No myślę, że jeśli odblokujesz ten loch, to takie pierwsze pięć potworków to tam zejdą bardzo szybko. Więc myślę, że zatrzymasz się gdzieś powiedzmy na sto szesnastym, sto siedemnastym poziomie, przynajmniej tak obstawiam, ale co z tego wyjdzie, no to oczywiście nie wiem. Nie mam pojęcia zielonego.
Tak. Bo na tego aktualnie mam zero przecinek cztery procent, coś takiego, yy, więc nie będę go klikał.
Mhm.
Tylko najpierw wbiję kilka leveli dopiero.
A w zbrojowni jakieś nowe bronie czy coś? Ile tak mniej więcej mogą ci dawać?
Jeśli chodzi o nowe bronie, to yy, nie będą mi dawały za dużo. Dwa, tutaj minus sześć.
A to nawet się nie, nie, nie opłaca się, nie opłaca się wymieniać.
Yy, tak, ta broń, yy, ta broń była dużym high rollem, bo to broń, nie wiem, z sto czwartego poziomu chyba.
Mhm.
Jak biłem tego smoka, to miałem tą broń już, czy nie? Czy to było potem?
Tak, to ta broń. Ze sto czwartego poziomu jest ta broń. I już się pojawiają minus sześć właśnie słabsze, czy tam plus dwa, więc minimalne różnice i na razie nie będę ich wymieniał.
Mhm. No widzę właśnie, że to nie jest nieopłacalne całkowicie. Kołem oczywiście po awce, więc to standardowo. Widzę, że
Udało się na, naklikać trochę monet.
właśnie miałem mówić.
Mam nadzieję, że dzisiaj do dwustu się uda, żeby ca-, całość była za darmo.
Aha. I jak osiągnięcia w ogóle idą?
Właśnie osiągnięcia jeszcze mogę pokazać. Co się zmieniło? Niewiele. Niewiele się zmieniło. Z-, wpadł górnik na pewno i wpadł wielki darczyńca.
Mhm.
Trendsetter wpadł. Ubierz całą postać w artefakty. Wpadł jubiler. Oczywiście setny poziom. Klucz do toalety, gniazdo pupili. I to chyba było na tyle. A jeszcze Graal, tak, Graal jeszcze wpadł.
Okej. Toaletce oczywiście poszedł pierwszy epik.
Jeśli chodzi o toaletkę, to już poszły nawet dwa epiki.
O proszę, no to jutro będzie z puszczanką.
Jutro będzie spuszczanie pierwsze, bo mam nadzieję, że dzisiaj jakiegoś epika uda się zdobyć.
Aha.
A jak nie, no to coś stąd się spuści najwyżej. No i jutro będzie już druga aura, powoli do przodu. Jakoś nie mam zamiaru kupować specjalnie epików do toalety, bo to za duże marnotrawstwo grzybów moim zdaniem.
Też mi się tak wydaje. Mi się tak wydaje. Co byśmy jeszcze chcieli? Jaki masz plakat? Okay.
Plakat y, mam Pobij Paladynów trzy razy, więc to też się zrobi.
Mhm.
Już nawet jednego pokonałem. Ale właśnie jeśli chodzi tutaj o paladynów, to nawet jest ich więcej, takich mocniejszych niż wojowników, bo jest i Arten B od nas, i Smonek od nas też jest, nawet item ma do klasera, to go trzasnę potem.
No widzisz, akurat się...
Więc ludzie nawet na polskich serwerach, nawet na polskich serwerach się przekonali do tego paladyna i cisną.
No i dobrze, no Paladyn mimo wszystko no w lejcie jest dosyć mocną postacią, więc myślę, że warto się na początku trochę przemęczyć, a później czerpać z tego korzyści.
Tak, tym bardziej, że ten late game, ten early game nie trwa jakoś bardzo długo. Gra przyspieszyła ostatnimi czasy, więc nie jest to aż takie ciężkie się przemęczyć.
Dokładnie. I jeszcze a propos, bo wrócimy tak naprawdę na chwilę do pierwszego odcinka.
Chciałeś, żeby pod odcinkiem było trzydzieści tutaj lajków, no i tutaj właśnie na obrazie teraz się pojawia, że osiągnęliśmy w tym momencie już trzydzieści osiem lajków w górę, jeden w dół, więc cel został osiągnięty. Super, bardzo się cieszę, mamy ponad czterysta wyświetleń, więc to też jest naprawdę fantastyczny wynik. No i jakie cele na ten odcinek byś sobie życzył, jeśli chodzi o łapki w górę?
Zaczynając po pierwsze, to chciałbym, chciałbym bardzo podziękować, że był tak, taki pozytywny odzew, tyle łapek w górę i same pozytywne komentarze, z tego co pamiętam. W szoku jestem, powiem szczerze, i bardzo dziękuję. No ale jak się Wam podoba, to tym razem też możecie łapkę zostawić i grobnąć komentarz. No jak trzydzieści osiem jest teraz, tak?
Tak, trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem. No to myślę, że do czterdziestu, jakbyście dobili, może czterdziestu pięciu, to by było super.
No to mamy bardzo poważny cel, widzowie, żeby wbić czterdzieści czterdzieści pięć łapek. Trzymam kciuki, żeby to się udało naprawdę. Tutaj jeszcze co byśmy chcieli wiedzieć na temat tej postaci. Jeśli chodzi o topkę, no to chyba wszystko już tam mniej więcej pokazałeś. Ktoś się wyrwał tak bardzo mocniej z tej topki jeszcze, czy w porównaniu do tych pierwszych dni?
Jeśli chodzi o wczorajszy, jeśli chodzi o wczorajszy dzień, to tak jak mówiłem, trochę senny był. Zebo tam chyba wbił trzydzieści poziomów, a, a reszta raczej bez szaleństw. Może dzisiaj pójdą, bo jeszcze dzień się nie skończył, więc myślę, że będą korzystać.
No dzisiaj jeszcze jest naprawdę tak, no powiedzmy, że siedem godzin do końca dnia, kiedy to nagrywamy. Jak wy to będziecie oglądać, to prawdopodobnie będzie jakieś sześć, może pięć godzin do końca. Więc tutaj jeszcze może się trochę pozmieniać, ale liczę, że Lechu dzisiaj wbije sto dziesiąty poziom. Muszę ci wymyślić jakiś cel na następny odcinek, tylko jeszcze nie wiem jaki, bo się nie spodziewałem, że aż dobijesz ponad setkę, bo taki cel chciałem dopiero na trzeci odcinek dać.
Przeżywałem ci plany.
Tak, pokrzyżowałeś mi plany. Jutro mamy ogień, tak? Jeśli chodzi o żywioły.
Jutro ogień.
Właśnie, jeszcze a propos y, pupili, możesz powiedzieć, tak nakreślić, jak będziesz szedł w tych ścieżki pupili.
Dobra. No to z Siorba mam zamiar przejść na Jarysia, tutaj i skończyć żywioł.
Mhm.
Jeśli chodzi o światło, to w sumie nie wiem sam, czy przejść w ptasia, czy okołała, zależy jak to się wszystko zgra.
Jeszcze nie mogę powiedzieć, jak to będzie.
Okej.
Jeśli chodzi o ziemię, no to standardowo Onikoni, Wikidajło i, i Tyrek. Jeśli chodzi o ogień, to Chomp, yy, gdzie on jest? Kogieniut.
Ogieniut pod...
Tak, tutaj Kogieniut jest. Yy, i w Pirodliszkę i do końca. A jeśli chodzi o wodę, to Kroks, yy, Siedmiornicę, Szlałwęża i do końca.
No okej, czyli jednak ogień taki delikatniejszy wybierasz mimo wszystko.
Tak, tak, delikatniejsze, bo jakoś czy szybciej to zrobię, czy troszeczkę wolniej, dla mnie nie ma to zbyt wielkiej różnicy. Nie opłaca się moim zdaniem marnować bardzo wielu grzybów na takie coś.
No ja mogę powiedzieć po swoim tutaj, po swoich próbach, że naprawdę nie warto, bo za każdym razem, gdy robiłem przejście Chomp Smoki, to zawsze kończyło się minimum tysiąc dwieście grzybów straconych. Najwięcej chyba było tysiąc siedemset, <laughs> więc ja absolutnie tego bym nie polecał graczom eko.
Tak właśnie bardzo chciałbym tego uniknąć, bo przejście Chomp, Kogieniut, Pirodliszka i do końca nie jest wcale drogie. Najdroższym przejściem podejrzewam, że będzie to w mroku, choć, choć też nie jakoś bardzo, bo ten trener, trener jednak pomaga.
Tak, zdecydowanie trener będzie tutaj pomagał, ale no powiedzmy, że w stu grzybach myślę, że się zamkniesz, jeśli chodzi o przejście Siorby Lila Ryś, a potem Lila Ryś Jadun.
Też mam taką nadzieję. No już warta się skończyła.
No właśnie czekałem, czekałem właśnie na, na ten moment.
To możemy na odcinek <laughs> możemy jeszcze dodać sobie trochę siły i na odcinku trochę poklikać tego człowieka niedobrego.
<laughs> Mroczny obcy to jest zwiadowca, nie wiem, czy nie będziesz potrzebował tutaj na niego chociaż troszkę więcej życia.
Też nie będę nic tam sprawdzał i mieszał na odcinku. Do dwóch tysięcy sobie zjedziemy.
Mhm.
No niestety, się nie udało.
Niestety, niestety nie poszło, ale nawet nie widziałem tam coś bliskiej próby, więc być może właśnie tutaj będzie brakowało trochę życia, żeby tam ustać więcej. Bo i tak jeśli tam widziałem, mhm.
Będzie trzeba podbić, podbić level i troszkę gemów pozamieniać.
A jeśli tam widziałem, to ten mroczny obcy, on ma chyba trzy tysiące czterysta z ręki, nie?
Coś takiego było. Więc trochę H P się na pewno przyda.
Więc no troszkę H P mógłbyś nawet poszarżować z tym H P. Jeden gem, może nawet dwa, ale to już sobie sam na spokojnie.
Tak, myślę, że ze dwa, już nawet ładne takie sto pięćdziesiąt lecą.
Mhm.
Więc za jakiegoś słabego to ma sto trzydzieści, to za jakiegoś takiego sobie właśnie podmienię.
No i fajnie. Jak tam w ogóle na Epiku jeszcze poszalałeś? Coś całe eku wymieniłeś, czy tylko część?
Wymieniałem część, potem coś klikałem, potem wymieniałem znowu część i tak dwa razy albo trzy nawet.
Czyli takie bardziej na spokojnie.
No a wczoraj to tak, nie chciałem całego ekwipunku wymieniać, jak celuchy i tak padały, bo to nie miało sensu moim zdaniem, bo tak, znaczy miało sens, bo bym poleciał jeszcze mocniej, ale za dużo grzybów by to wyniosło.
Mhm.
No i już kolejny kupiec, więc można na odcinku kupić sobie czy przyspieszenie, czy złote.
Myślę, że tak, myślę. No co wolisz, co wolisz tak naprawdę?
No, może być przyspieszenie.
Zaczynasz od przyspieszeń, tak?
No jakoś tak wyszło.
No i spoko. E, jeszcze taka, taka jedna sprawa. Mam nadzieję, że widzowie tutaj dadzą radę i dadzą ci jakiś fajny, ciekawy cel na następny odcinek. Także piszcie w komentarzach, jaki cel ma Lechu osiągnąć do następnego odcinka. Nie wiem, kiedy ten następny odcinek uda nam się nagrać. Może jeszcze w tym tygodniu. Więc żeby te cele nie były jakoś mocno wygórowane, ale takie do zrealizowania, więc liczę na was, na waszą inwencję tutaj i mam nadzieję, że naprawdę się postaracie. A ode mnie cel, no nie wiem, tak myślę, no spróbujemy, żebyś miał już tą wieżę.
Myślę, że jak najbardziej możliwe do zrealizowania.
No tak właśnie nie chciałem dawać zbyt mocnego celu, no bo to by mijało się z celem, że tak <laughs> powiem, w tej serii, no bo mimo wszystko miło patrzeć na coś, co jest wykonane, niż potem walczyć o coś, co jest niemożliwe na ten moment.
No i dobra, tak się zrobi.
Dobra, widzę, że tu już pięćsetny level w opisie wpisany, także na kiedy planujesz? Na jutro, dwunasty, który mamy dwunasty dzisiaj, jest to trzynasty października.
Myślę, że myślę, że jutro to, że jak mam zamiar już spokojnie grać, to nie jutro, tylko tak pojutrze, może po pojutrze max, ale to jeszcze zobaczymy.
Dobra, no to liczę na ten pięćsetny level tutaj. A chyba w tym odcinku to tyle. No naprawdę fajna pozycja, dwudziesta druga, top jeden wojownik na tym serwerze, więc na pewno zasługuje na łapki w górę. Także pamiętajcie o tych łapkach, ma czterdzieści czterdzieści pięć łapek i będzie naprawdę sztos. Mam nadzieję też, że przebijecie tutaj wyświetlenia pierwszego odcinka, więc wszystko teraz w waszych rękach. A my chyba się już będziemy żegnać, także dzięki ci bardzo, Lechu, jeszcze raz za odcinek.
Dziękuję bardzo, dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie właśnie o tej łapce, o komentarzu. No i do, do następnego razu.
No to Lechu już tutaj wszystko powiedział, także ja jeszcze raz bardzo dziękuję, także trzymajcie się cieplutko i na razie.